Cześć, dzisiaj brudna robota. Idziemy do samochodu, w którym wymienię olej oraz filtr olejowy. Jest to pojazd Renault Kadjar z silnikiem benzynowym jeden dwa T C E sto trzydzieści. Zapraszam do oglądania. Jeżeli macie inny model samochodu, nie wyłączajcie filmu, ponieważ wymiana filtra i oleju w samochodzie jest bardzo podobna. Zanim przejdziemy do wymiany oleju, pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy, to znaczy najpierw trzeba znaleźć punkt odbioru starego oleju, żeby, żeby nam ten stary olej po prostu przyjęli. Chodzi o to, żeby nie wylewać oleju gdzie popadnie, mam na myśli ochronę środowiska i tak dalej. Na samym początku musimy usunąć mocowanie, które widoczne jest na fotografii. To są te czerwone punkty, które oznaczyłem. W przedniej części umieszczone są cztery śruby, które odkręcamy kluczem nasadowym dziesięć, w rozmiarze dziesięć. I potem należy zdjąć klipsy plastikowe przy pomocy podważaczy, które pokazuję na zdjęciu. Przy pomocy takich narzędzi podważamy klipsy plastikowe, które usuwamy. Po zdjęciu całej osłony mamy już dostęp do filtra oraz do korka spustowego oleju. Zanim zaczniemy zlewać olej, odkręcamy wlew oleju w silniku. Może wystarczy opisu, a teraz patrzcie, jak to się robi.
W opakowaniu filtra zawarta jest uszczelka, którą należy założyć na obudowę filtra. W taki sposób, jak pokazuję na zdjęciach, jest to bardzo ważne, czyli w drugim rowku od dołu pokrywy. Umieszczenie tej uszczelki w innym miejscu niż pokazuję może spowodować, że olej będzie nam wyciekać. Na obudowie filtra producent umieścił napis, z jaką siłą należy dokręcić obudowę, czyli dwadzieścia pięć niutonometrów.
Uzupełniamy olej w silniku oraz sprawdzamy jego poziom. Na koniec ważna informacja. Jeżeli uszkodziły Wam się mocowania plastikowe, nie ma powodu do obaw, zawsze można je zastąpić nowymi. Na rynku mamy ich dużą ilość, niekoniecznie muszą być oryginalne. Ważne, żeby pasowały do właściwego otworu. Na tym kończę. Słuchajcie, myślę, że film się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę. Subskrybujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku, który przypomni Wam o moich nowych filmach. Trzymajcie się, cześć.